Cześć, nazywam się Patryk Jasiński i dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego warto współpracować z Open Europe, co będziecie z tego mieli. Przede wszystkim współpraca z nami to czysty zysk, ponieważ nie musicie nic płacić, a dostajecie wiele wartości dodanych, które inne firmy nie robią, ponieważ zajmują się tylko rekrutacją. My też skupiamy się na rekrutacji, jednocześnie chcemy Wam dać dużo wartości dodanej, żeby po prostu zwiększyć Wasze możliwości sukcesu. Ponieważ troszczymy się o Was, chcemy Wam pomóc, dajemy Wam takie rzeczy na przykład jak edukację, dajemy Wam materiały, filmy, mailingi, rozmowy z nami, gdzie informujemy Was o tym, jak przejść poszczególne etapy rekrutacji, jak poradzić sobie w Norwegii, jak ich zrozumieć, na co się przygotować. Dostajecie pełne wsparcie. Drugim ważną rzeczą jest, którą dostajecie, to jest to wsparcie. Zawsze możecie do nas zadzwonić. Cokolwiek się dzieje, jakikolwiek macie problem, nie możecie porozumieć się z pracodawcą, jesteśmy po to, żeby Was bronić, pomagać Wam i pomóc Wam osiągnąć Wasz sukces. Kolejną rzeczą jest, jeśli na przykład nie przejdziecie proces rekrutacji, macie jakiś problem z pracodawcą, chcecie coś zmienić, jesteśmy po to, żeby Wam to umożliwić. Jeśli z nami współpracujecie, naszym celem jest zrealizowanie Waszego celu, czyli bycie na przykład w Norwegii, zrobienie większych pieniędzy, pokazanie Wam możliwości i wsparcie Was. Naszymi wartościami jest to, że chcemy Wam pomagać. Od wielu lat skupiamy się tylko i wyłącznie na pielęgniarkach, w związku z tym jesteśmy specjalistami w tym, co robimy i znamy się na tym najlepiej. Przebyliśmy już chyba wszystkie problemy, które mogą być, w związku z tym możemy dzielić się wiedzą z Wami i uprzedzić Was o tym, że takie rzeczy mogą się zdarzyć. Nie ma takiej drugiej firmy w Polsce, która zajmuje się tylko i wyłącznie pielęgniarkami i zajmuje się tym od tylu lat. Podsumowując, dostajecie edukację, dostajecie nasze wsparcie, rozmowy, materiały, maile oraz możliwości. Dzięki temu uważam, że warto z nami współpracować i jest to dla Was po prostu dodatkowa pomoc do tego, żebyście osiągnęli swój sukces. Jeśli chcecie naszej pomocy lub chcecie po prostu porozmawiać, dowiedzieć się, jakie są możliwości, zadzwońcie do nas, napiszcie. Mamy Facebooka, stronę internetową, materiały, które można poczytać. Zapraszam Was do kontaktu, a nuż okaże się, że możemy sobie pomóc. Dzięki.